Dzień dobry, tu Jola Poźniak, psychotraumatolog i asystentka zdrowienia. Dziś porozmawiamy o czymś, czego doświadcza wielu z nas. O lęku. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę. Możesz usiąść lub położyć się wygodnie. Zamknij oczy, jeśli chcesz. Przygotuj ciało do dalszej pracy. Weź powolny, głęboki oddech. I jeszcze jeden. Poczuj, jak twoje ciało styka się z ziemią, z podłożem, z matą, może z krzesłem. Podłoże cię podtrzymuje. Lęk jest częścią życia, ale kiedy staje się zbyt silny, zbyt przytłaczający, może odcinać nas od siebie, od innych, od poczucia bezpieczeństwa. W tym nagraniu spróbujemy nie walczyć z lękiem, ale zrobimy być może pierwszy krok, być może kolejny ku oswojeniu. Spróbujemy zobaczyć, co próbuje nam powiedzieć nasz lęk i jak można się sobą zaopiekować w takiej sytuacji. Lęk nie pojawia się bez powodu. To nasz wewnętrzny system alarmowy. Sygnał, że coś może nam zagrażać. Ale czasem ten alarm działa zbyt często, zbyt intensywnie. Czasem uruchamia się nawet jeśli jesteśmy bezpieczni. Niektórzy z nas przeżywają chroniczny lęk. Wyobraź sobie dom z bardzo czułym alarmem. Czasem wystarczy, że wiatr poruszy gałęzie albo ktoś przejedzie zbyt blisko, a alarm zaczyna wyć. Tak samo może działać lęk, zwłaszcza po trudnych doświadczeniach.
Oddychaj spokojnie, w swoim tempie. Lęk to nie słabość, to znak, że twój układ nerwowy próbuje cię chronić. Ale możesz nauczyć się go uspokajać krok po kroku, z troską i uważnością. Oddech bardzo tu pomaga, więc skupmy się na nim. Oddychaj powoli. Wdech przez nos. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj na chwilę. Raz, dwa. Wydech przez usta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oddychaj tym rytmem jeszcze przez chwilę. 4, 2, 6. Pozwól, by ciało poczuło, że jest tu i teraz. Spokojne. Oddychaj tym rytmem jeszcze chwilkę. 4, 2, 6. Połóż dłoń na klatce piersiowej. Poczuj, jak unosi się i opada. Może twoje serce bije szybko. W porządku. Możesz powiedzieć do siebie w myślach: jestem bezpieczna. Jestem bezpieczna. Oddycham. Lęk minie.
Każdy powolny oddech to sygnał dla mózgu. Nie ma zagrożenia. Mogę się rozluźnić. Mogę się zrelaksować. Mogę odpocząć. Może twój lęk przypomina ciemną mgłę. Nie wiesz, skąd nadchodzi, ale wypełnia ciało i umysł. Trudno wtedy widzieć wyraźnie, trudno myśleć spokojnie. Może twój lęk jest jak fala. Najpierw rośnie, potem osiąga szczyt i powoli opada. Warto to zapamiętać, żadna fala nie trwa wiecznie. Żadna fala nie trwa wiecznie. Każdy lęk, nawet silny, w końcu mija. Każdy lęk, nawet najsilniejszy, w końcu mija. Lęk może też jak sygnał z ciała, być jak sygnał z ciała. Napięcie w karku, ściśnięty żołądek, drżenie rąk. To wszystko są znaki. Nie po to, by cię zniszczyć, ale by ci powiedzieć po prostu coś we mnie potrzebuje uwagi. Co w tobie potrzebuje uwagi? Chcę teraz podpowiedzieć ci kilka prostych kroków, gdy lęk staje się trudny, gdy czujesz, że cię przytłacza. Po pierwsze, zauważ, że jest. Powiedz sobie w myślach: czuję cię, czuję lęk. Jesteś moją emocją, ale ja nie jestem nią. Nie jestem tylko lękiem.
Potem porusz delikatnie palcami rąk. Przeskanuj ciało pomalutku, od stóp po czubek głowy. Poczuj swoje ciało w tu i teraz. Ono teraz jest bezpieczne. To tylko przypomnienie dawnego zagrożenia. A potem zadbaj o swoje zmysły. Zaparz sobie herbatę. Przytul się do poduszki. Przykryj kocem. Posłuchaj spokojnej muzyki. Te drobne bodźce naprawdę mogą pomóc wrócić ci do równowagi. A teraz troszkę trudniejsze. Spróbuj nazwać, co jest pod lękiem. Może to smutek, złość, a może potrzeba kontaktu, bezpieczeństwa. Poeksploruj chwilkę. Na koniec sięgnij po wsparcie. Napisz do kogoś. Powiedz, potrzebuję chwilę być z kimś. Zadzwoń do koleżanki, kolegi. Tak wielu z nas przeżywa lęk. Nie musimy w tym być sami. Może jest ktoś, kto umie cię wysłuchać. Wiem, że lęk może wydawać się ogromny, ale ty, gwarantuję ci, jesteś większy niż twój lęk. Jesteś większa niż twój lęk. Z czasem, z uważnością i wsparciem możesz nauczyć się z nim żyć i uwalniać od niego. Wiem, że to jest możliwe. Nie w walce, ale w relacji. Lęk to sygnał, a ty jesteś tym, który go słucha. A ty jesteś tą, która go słucha.
Dziękuję, że byłeś, byłaś tu dziś ze mną. Fajnie, że dajesz sobie czas i uwagę. Weź jeszcze jeden spokojny oddech. Poczuj ciało, jak ono się teraz ma. Powoli możesz wracać do swojej przestrzeni. Jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, możesz je zapisać, wrócić do niego albo podzielić się z kimś, kto też tego potrzebuje. Na moim kanale czeka Cię więcej takich chwil, nagrań, które wspierają proces zdrowienia, uważności i troski do siebie. Zapraszam, zaglądaj od czasu do czasu i pozwalaj sobie na spokojne momenty dla siebie. A teraz życzę Ci dobrego dnia. Do usłyszenia.